Witajcie serdecznie. W tym odcinku wyjaśnię Wam, jak działa zespół hybrydowy montowany w dwóch modelach M G. W modelu M G trzy w wersji hybrydowej oraz w modelu Z S również w wersji hybrydowej. Omówię najważniejsze podzespoły widoczne pod maską, w bagażniku i pod tylną kanapą. Pokażę ciekawostki związane z akumulatorem trakcyjnym. Omówię przekładnię zespołu hybrydowego i pokażę, jak jest zbudowana od środka. A także wyjaśnię, w jaki sposób pracuje ta hybryda podczas jazdy miejskiej, a także podczas jazdy autostradowej. Na koniec zapowiem jeszcze nową wersję M G, która pojawi się w polskiej ofercie jeszcze w tym roku, być może nawet już po wakacjach. Partnerem odcinka jest siedemdziesiąt siedem Lubricants, jedna z największych niezależnych marek olejów silnikowych i środków smarnych w Europie. Produkty siedemdziesiąt siedem Lubricants produkowane są w jednej z najnowocześniejszych fabryk środków smarnych w Holandii. Na początek zajrzyjmy pod maskę M G. Temat dotyczy, jak powiedziałem, dwóch modeli, zarówno hybrydowej trójki, jak też hybrydowego Z S, dlatego że zespoły napędowe, te hybrydowe zespoły napędowe w obu modelach są praktycznie takie same. Tam jest taka jedna malutka różnica, ale o niej powiem Wam dopiero później pod koniec filmu. Najpierw o tym, co charakterystycznego widzimy pod maską. Po lewej czterocylindrowy wolnossący benzynowy silnik spalinowy o mocy półtora litra. Ma łańcuch rozrządu, pośredni wtrysk benzyny, rozwija moc stu dwóch koni i pracuje w cyklu Atkinsona. A zatem, jeśli chodzi o tę część benzynową, to pod maską M G mamy takiego benzynowego klasyka, typowego dla wielu marek konkurencyjnych. Wiele wskazuje na to, że będzie to jednostka bezproblemowa i trwała. Ale patrzmy dalej. Po prawej stronie mamy sekcję elektryczną. To metalowe pudło skrywa sterownik układu hybrydowego i falowniki i takie tam różne elektryczne czy elektroniczne elementy. Same silniki elektryczne i przekładnie znajdują się poniżej i za chwilę pokażę Wam dokładnie, co się tam kryje. Rzućmy jeszcze okiem na zbiorniczki płynu chłodniczego. Są dwa. Jeden obsługuje silnik spalinowy i ogrzewanie wnętrza, drugi zbiorniczek układ hybrydowy. Zanim omówię sekcję hybrydową, jeszcze rzut oka do bagażnika. Mamy tam zwykły kwasowy akumulator dwunastowoltowy, który służy głównie do aktywacji układu hybrydowego po uruchomieniu samochodu. Na zdjęciach widzicie dodatkowe przewody. To wyposażenie z salonu samochodowego domontowane wyłącznie w celach ekspozycji auta. Chodzi na przykład o podtrzymanie napięcia podczas ekspozycji, więc tym nieładem przewodów proszę się tutaj nie przejmować. Zajrzyjmy teraz pod tylną kanapę. Kryje się tam akumulator trakcyjny. Jest on zabudowany tak jak w Toyotach i tak jak w Toyotach ma wlot powietrza do chłodzenia. W M G jest on po prawej stronie. Za widoczną kratką znajduje się wymienny filtr. Obieg powietrza jest wymuszony wentylatorem. Nie pracuje on jednak cały czas. Włącza się tylko wtedy, kiedy akumulatorowi zaczyna się robić za ciepło. Czasem to słychać, ale niezbyt często. Wylot ciepłego powietrza skierowany jest przez podłogę do podłużnicy. Zobaczcie teraz, jak wygląda akumulator trakcyjny. Jest ciekawy, bo po pierwsze ma on pojemność jeden przecinek osiemdziesiąt trzy kilowatogodziny i jest to jedna z większych pojemności oferowanych w tej klasie pojazdów.
Po drugie, ma nietypowo zaprojektowane ogniwa. Każde ogniwo ma własny kanał przepływu powietrza, nazywany od kształtu kanałem omega. Dzięki temu, w przeciwieństwie do zwykłych ogniw w kształcie prostopadłościanów, powietrze ma większą powierzchnię kontaktu i wydajniej chłodzi ogniwa. Realnie zapobiega to przegrzewaniu się ogniw w centralnej części pakietu. Oczywiście wszystko to razem jest nadzorowane jednym modułem B M S. A teraz będzie najciekawsze, bo zajrzyjmy sobie do wnętrza napędu hybrydowego. Strasznie mnie ciekawiło, co tam jest w środku. Czy tam jest jakaś zwykła skrzynia, czy może skrzynia C V T, czy biegi są zwykłe, czy może jakieś wirtualne. A zatem zobaczmy. Schemat tej całej hybrydy jest taki. Jest czterocylindrowy silnik spalinowy wolnossący bez turbo z pośrednim wtryskiem paliwa. Jest silnik elektryczny P trzy. Jest generator P jeden i jest także co? Klasyczna przekładnia planetarna. Nie ma tutaj żadnej przekładni C V T, nie ma żadnego pasa trans-, transmisyjnego, nie ma żadnych wirtualnych biegów. Mamy klasyczną przekładnię planetarną, która ma trzy mechaniczne biegi. Za chwilę pokażę Wam wnętrze tego zespołu hybrydowego, ale zobaczmy jeszcze, jakie są podstawowe tryby pracy tej hybrydy. Pamiętajcie, że wszystkimi tymi trybami pracy steruje elektronika. Generalnie hybrydy M G mogą pracować w następujących trybach. Podstawowy tryb to tryb elektryczny. Jest on dostępny tak długo, na ile wystarcza prądu w akumulatorze trakcyjnym. Co ciekawe, hybrydy M G w trybie elektrycznym mogą rozwinąć prędkość nawet powyżej dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. To jest dokładnie dziewięćdziesiąt pięć czy dziewięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Kolejny tryb to tryb szeregowy. W tym trybie silnik spalinowy napędza generator, który zasila silnik elektryczny, który napędza koła. Kolejny tryb to tryb szeregowy połączony z ładowaniem akumulatora. W tym trybie silnik spalinowy zasila generator, który zasila silnik elektryczny, który napędza koła. Jednocześnie w tym samym czasie ładowany jest akumulator trakcyjny. Kolejny tryb to tryb napędu i ładowania. W tym trybie silnik spalinowy przez przekładnię planetarną napędza koła, ale jednocześnie ładuje akumulator trakcyjny. Kolejny tryb to tryb hybrydowy równoległy. W tym trybie zarówno silnik spalinowy, jak i silnik elektryczny jednocześnie napędzają koła. Oczywiście mamy jeszcze tryb rekuperacyjny, czyli odzysk energii na zjazdach oraz podczas hamowania. Do rekuperacji wykorzystywany jest wyłącznie jeden silnik elektryczny, ten silnik P trzy, dlatego że jest on wystarczająco wydajny. Kierowca może sterować efektywnością rekuperacji. Może także wybrać jeden z trzech trybów jazdy: Eco, Normal i Sport. W zależności od wyboru elektronika dostosowuje tryby pracy zespołu hybrydowego do wybranej preferencji. Zajrzyjmy teraz do wnętrza przekładni. Jak widzicie, w jednej obudowie mamy silnik elektryczny P trzy, generator P jeden oraz trzybiegową przekładnię planetarną. W przekładni tej nie ma żadnego pasa transmisyjnego. Jest tylko mały łańcuch, który służy do napędu pompy oleju.
Kiedy zmieniają się biegi? Choć teoretycznie oczywiście jest to możliwe, w praktyce kierowca bardzo rzadko albo prawie nigdy nie będzie miał do czynienia z sytuacją, że przyspiesza od zera do prędkości maksymalnej w trybie czysto spalinowym i wyraźnie usłyszy te poszczególne momenty zmiany biegów od pierwszego do trzeciego. W praktyce prawie zawsze będzie podczas przyspieszania aktywował się silnik elektryczny i generalnie komputer będzie sterował tym układem napędowym tak, aby praca silnika spalinowego została zminimalizowana. No ale jednak, jeżeli byśmy tak założyli sobie czysto teoretycznie, że chodzi nam o silnik spalinowy i o y, zakresy prędkości dla poszczególnych przełożeń przekładni, to możemy przyjąć, że od zera do dwudziestu kilometrów na godzinę przekładnia jest w trybie neutralnym i wtedy pracuje wyłącznie silnik elektryczny. Od dwudziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę jest to taki zakres prędkości typowy dla biegu pierwszego. Od pięćdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę mamy zakres typowy dla biegu drugiego i od siedemdziesięciu do prędkości maksymalnej mamy zakres typowy dla biegu trzeciego. Ale tak jak powiedziałem, to są czysta, to jest czysta teoria, dlatego że w praktyce prawie zawsze będzie tam się aktywował gdzieś po drodze silnik elektryczny. Co więcej, te zakresy prędkości i wykorzystanie poszczególnych biegów zależą nie tylko od prędkości jazdy, ale także od nacisku na pedał przyspieszenia. Efekt C V T. Osoby, które miały styczność z tymi hybrydowymi modelami, czyli z hybrydową trójką albo z hybrydowym Z S, zauważyły zapewne, że w niektórych sytuacjach ten zespół hybrydowy zachowuje się dokładnie tak, jakby pod maską pracowała skrzynia C V T. To znaczy silnik spalinowy wchodzi na jakieś wyższe obroty i utrzymuje te obroty, a samochód nieadekwatnie do tych obrotów przyspiesza. Dzieje się to wtedy, kiedy samochód pracuje w trybie hybrydy szeregowej. To znaczy wtedy, kiedy silnik spalinowy zasila generator, a generator zasila silnik elektryczny, który napędza koła. Ale nie zawsze tak się dzieje. Czasem samochód przyspiesza cicho, dlatego że ma po prostu odpowiednie rezerwy prądu. Czasem może zdarzyć się sytuacja wręcz irracjonalna. Może zdarzyć się tak, że zatrzymujecie samochód na światłach, a wtedy silnik wchodzi sobie na jakieś wyższe obroty tylko dlatego, że komputer uznał, że trzeba po prostu doładować akumulator. Generalnie trzeba się przyzwyczaić do tego, że cały ten zespół napędowy, hybrydowy zespół napędowy żyje swoim życiem, dlatego że nim steruje komputer. Kiedy mogę wykorzystać te prawie dwieście koni? Hybrydowe zespoły napędowe montowane przez M G w modelach trzy oraz Z S mają prawie dwieście koni. To naprawdę sporo, biorąc pod uwagę ceny tych samochodów i ich wielkość. Większość testów na YouTube ujawnia, że dzięki tej mocy te samochody mają doskonałe przyspieszenie, nawet lepsze niż deklarują to dane katalogowe.
Trzeba sobie jednak zdawać sprawę z tego, że w praktyce z tej mocy możemy korzystać tylko wtedy, kiedy na pokładzie jest odpowiednio dużo prądu, czyli na przykład w mieście albo na krętych drogach, kiedy oprócz przyspieszenia mamy także sporo hamowania i zachodzi proces, efektywnie zachodzi proces rekuperacji. Gorzej sprawy się mają wtedy, jeżeli wyjedziemy na drogę ekspresową albo na autostradę. Wówczas po pewnym czasie, dość szybkim czasie, okazuje się, że prądu zaczyna brakować, a moc spada prawie o połowę i zamiast dwustu koni mamy niewiele ponad sto. I to się czuje zarówno podczas przyspieszenia, ale także czasem podczas tego, że jeżeli samochód ma problem, żeby utrzymać zadaną prędkość, to musi zredukować bieg z trzeciego na drugi i podnieść obroty silnika spalinowego. Co można wtedy zrobić? Albo pogodzić się z tym, że będziemy podróżowali w takich mniej komfortowych warunkach, albo po prostu zwolnić. I to nie jest jakaś wada tej konstrukcji, tylko cecha. To nie jest tak, że Chińczycy próbowali skonstruować hybrydę i coś im nie wyszło. Ta hybryda, e, konkretnie jest przeznaczona do jazdy w cyklu miejskim oraz do jazdy między miastami, ale niekoniecznie w warunkach autostradowych. Dla kogo są zatem te modele M G trzy i M G Z S, te hybrydowe modele? Moim zdaniem dla tych osób, które jeżdżą głównie w mieście albo na niewielkich trasach, na krótkich trasach między miastami. Jeżeli przez cały rok jeździsz w mieście, a raz w roku wybierasz się gdzieś na wakacje, to jak najbardziej możesz być zadowolony z takiego samochodu. Pod warunkiem oczywiście, że ten wakacyjny wyjazd to nie będzie wyścig z czasem na trasie Polska-Chorwacja. Jeżeli ktoś zastanawia się nad wyborem pomiędzy hybrydową M G trzy albo hybrydowym Z S-em, mam taką małą podpowiedź. Jeżeli podróżujesz sam albo w dwie osoby, lepiej wybierz tą mniejszą trójkę. Dlaczego? Dlatego, że jest to samochód mniejszy, lżejszy i stawia mniejsze opory powietrza. A zatem, e, w trasie będzie mniej odczuwalny ten spadek, e, mocy. Natomiast jeżeli potrzebujesz samochodu bardziej funkcjonalnego, wozisz rodzinę, bagaże, no to oczywiście lepszym wyborem będzie Z S. Ale pamiętaj, że ten Z S to nie jest samochód na autostrady. A na koniec obiecane ciekawostki. Pierwsza ciekawostka jest taka, że napędy hybrydowe w modelach w M G trzy oraz w M G Z S są generalnie takie same, ale mają jedną różnicę. Różnią się przełożenia w przekładni planetarnej. Tu i tu mamy trzy biegi, ale te przełożenia są różne. A druga ciekawostka jest taka, że jeszcze w tym roku pojawi się zwykła hybrydowa wersja modelu H S. Być może będzie to je-, tuż po wakacjach, być może będzie to przed końcem roku. Nie wiem jeszcze tego, bo to są informacje nieoficjalne, ale z tego co wiem, właśnie taki zwykły hybrydowy H S pojawi się w polskiej ofercie. I to tyle, co przygotowałem na dzisiaj. Piszcie proszę, co sądzicie o hybrydowych napędach. Jakimi hybrydowymi napędami jeździliście i które napędy hybrydowe są według Was najlepsze. Może M G, może J Q, może hybrydowe napędy Toyoty, a może hybrydowe napędy marki Kia. Piszcie proszę, co o tym myślicie, a ja już się z Wami żegnam. Pozdro, cześć i do następnego.